Cześć, witam Was w tym odcinku wielkanocnym. Wielkanoc. I oczywiście życzę Wam jeszcze raz wesołych świąt. No i jutro mokrego śmigusa dyngusa. A w dzisiejszym filmie, no, będzie odcinek wielkanocny. Myślę, że w danym momencie filmu się zorientujecie na pewno, gdzie się dzisiaj znajdujemy w dzisiejszym odcinku po moim tle. Ale to wam, jak pewnie już niedługo. O! Widzicie, gdzie jesteśmy? W Krzeszowie. Tak sobie tutaj zobaczymy te kapliczki pięknie przy drodze. Nie wiem, jak to tam z kościołem, czy będzie otwarty, czy zamknięty, to też wyjdzie, no wejdę do kościoła i będzie też z tamtego kościoła film, ale to jeszcze nie wiadomo, bo może być msza na przykład, ale dobra. W sumie teraz jest msza, bo dzisiaj jest niedziela i teraz jest tak po 12. Dobra. To zaraz wam coś pokażę. O. Stację drogi Ukrzyżowania Pańskiego, Pana Jezusa. Ale Krzeszów naprawdę jest bardzo ładny. Zaraz dojdziemy do takiego punktu, gdzie będzie widać cały Krzeszów. Zapomniałem trochę powiedzieć, dzisiaj będzie tak jakby trochę religijnie, ale i tak mamy dzisiaj święto chrześcijańskie Wielkanoc. I tu mamy stację 20. Chrystus przyjmuje pomoc Szymona Cysternejczyka. A jesteśmy na bardzo fajnym, bo no po prostu jest tu pięknie. Cisza, zapraszam tu. Jest nawet ścieżka rowerowa poprowadzona. A tam na górze, którą widzimy na drugim planie, zrobię maksymalne przybliżenie. O, ten taki, to jest kapliczka, ta na górze, taka żółta. I to jest taki mały kościółek świętej Anny. Ja tam byłem. Tam się wspina się przez korzenie, przez las. Ale chyba tam są dwie drogi oprócz przez korzenie i przez las. Jest tutaj też taka kapliczka, bo to jest formalnie droga krzyżowa w formie kapliczek. Nie wiem, jak to było w Wielki Piątek 2 dni temu. Na pewno nie było to takich jakich obchodów, bo drugie święto z pandemią. Taka kapliczka na polu, nie wiem z czym to, znaczy nie wiem, jaka to stacja jest.
No a tam są jeszcze takie... Zaraz wyjdziemy, zobaczymy. No i wchodzimy teraz do tej stacji Drogi Krzyżowej. Już wchodzimy, już patrzę, co to. Stacja 19. Chrystus spotyka współczującą matkę. No czyli Marię Dziewicę. Czy Marię zawsze Dziewicę? Jak wpadkę, to przepraszam. <laughs> Tak jak to wiemy, że dzisiaj Wielkanoc, a Jezus Chrystus wstał z martwych dnia trzeciego. Nawet jest na mszy. Wstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo i tam dalej, tak. Można nawet tu zdjąć się maskę, jak tu jest się z samemu czy z rodziną. Powiem wam, że fajnie święta spędzam ja. Nie wiem jak wy. Możecie się pochwalić w komentarzu, jak wy święta spędzacie. Czy teżście się wybrali na jakąś wycieczkę i dokąd. I kolejna stacja. Stacja 18. Chrystus upada po raz pierwszy. Na początku Jezus niósł krzyż sam, a później Szymon pomógł nieść Jezusowi krzyż. Jest to największa z kapliczek z Drogi Krzyżowej, które tu się znajdują. Te kapliczki zastępowały podróż do Ziemi Świętej.
Stacja 12. Chrystus prowadzony po schodach do Piłata.
Chrystus tak naprawdę umarł za nas wszystkich. Tak jak to nam dobrze wiadomo, nie był przestępcą, ale umarł za nas wszystkich, oddał grzechy za nas. Stacja 15. Chrystus przedstawiony ludowi Ecce Homo. Niestety nie można wejść do środka. Ale ja stąd tutaj widzę. Stacja 13. Chrystus okrutnie biczowany.
Tu można sobie zatrzymać, przeczytać. No i jest pięknie tutaj, pięknie. I za to też tutaj mamy bardzo piękny widok na Krzeszów. Bardzo pięknie tutaj jest. Tu gdzie ta ścieżka rowerowa, to tu przebiegała kiedyś linia kolejowa. Na tym drugim planie ten taki duży, żółty budynek jest to kościół świętego Józefa. Tu ta bazylika dobrze znana, a nawet powiem, że w 1984 roku, jeśli się nie mylę, ta wieża na lewo, ta wieża po lewej spłonęła i bo to wtedy jeszcze były czasy niemieckie i tutaj Niemcy naprawili i wygląda tak jak przed spaleniem. No pięknie tu jest, pięknie. Tu się nawet przechodzi się przez las. Ciekawostka jest taka, że ten kościół na drugim planie, ten taki biały, on znajduje się w Krzeszówku. I ten kościół biały jest starszy, to jest starszy kościół od tej bazyliki w Krzeszowie. Miejsce bardzo ładnie wygląda. A przede wszystkim to ja tu zdejmę kaptur, bo tak jak tu widzimy, jest tu krzyż, a mężczyźni muszą zdejmować, jak w kościele są przed krzyżem nakrycie głowy. Będę może trochę ciszej mówił, bo tutaj ludzie przychodzą się modlić. Tutaj Matka Boska Jasnogórska. No i jesteśmy pod bazyliką. Podejdziemy do takiej mapy. O, bardzo fajna mapa Krzeszowa. Zapraszam też Was do Krzeszowa, żebyście sobie tu poszli, obejrzeli. Jest takie tutaj coś koło Krzeszowa jak Betlejem. Byłem tam, ale... O! Ten największy dom, gdzie byliśmy, to jest dom Piłata.
Nie wiem, czy kościół jest otwarty, ale zobaczę zaraz i wam powiem, czy kościół jest otwarty. No niestety, no nie mogłem tam wam po prostu zrobić jakby filmowania w kościele. No niestety, trochę mnie to rozczarowałem się, ale to nieważne. Najważniejsze, że mogłem zrobić zdjęcie, a to wszystko dzięki tej naklejce. Także najważniejsze, że są zdjęcia z tamtego wnętrza kościoła. Nie filmowałem, bo zakaz, a nie chciałem jakichś jakby kłopotów. A są święta, to po co mieć jakieś kłopoty? Lepiej mieć spokojne święta. Moi drodzy, to już byłoby na tyle. Ja jeszcze raz wam życzę wesołych świąt i lanego poniedziałku. Do następnego filmu. Cześć!